To jest po prostu rock and roll, rock, rock, rock and roll. To ty w pamięci jeszcze masz.
Cichy.
Ja jestem tylko plutonowym, panie majorze.
Ma jakieś wady?
Odrzut jest tak silny, że ci może uszkodzić stawy w łokciach.
Zajmuje się nieprawdą, która jest tym lepsza, im więcej w niej prawdy. To jest pański cytat.
No tak, zgadza się.
Chciałem zapytać, czy w tym procesie budowania roli, no bo wiem oczywiście też, że podchodzi pan do tego w sposób profesjonalny, czyli to wejście w rolę, poznanie tej postaci jest podstawą, tak, punktem wyjścia. Czy w tym procesie budowania roli pan...